Wstał, poprawił krawat i powiedział, odejście na zawsze. Nigdy nie zapomnę, jak czułem się w tej chwili. Cisza. Mój syn, 9-letni chłopiec w granatowym garniturze, który nalegał, aby go założyć, wstał, położył ręce na stole i powiedział wyraźnie, jak dzień, odejście na zawsze. Patrzył prosto na moją matkę. Na talerzach wszystkich wciąż leżały kawałki urodzinowego ciasta, świece właśnie zostały zdmuchnięte. Moja siostra trzymała telefon w jednej ręce, w połowie nagrywając moment. Mój brat wciąż się śmiał z dowcipu, który ktoś rzucił kilka sekund wcześniej. A słowa Micaha przecięły to wszystko jak podmuch zimnego powietrza w ciepłym pomieszczeniu. A najdziwniejsze w tym wszystkim było to, że go nie powstrzymałem. Gdybyś powiedział mi rok temu, że to mój syn będzie tym, który wstanie, najbardziej kontrolująca, manipulacyjna osoba w naszym życiu, jego własna babcia, śmiałbym się lub płakał. Pewnie obie te rzeczy. Bo nie sądziłem, że którykolwiek z nas miałby to w sobie. Wychowałam się, żeby milczeć, być uprzejmą, siedzieć wśród niewygody z ciasnym uśmiechem i złożonym serwetką na kolanach. To właśnie moja matka mnie nauczyła. Pozory ponad emocjami. Pokój za wszelką cenę, nawet jeśli zabija cię od środka. Ale Mike nie dostał tej wiadomości tego ranka. Przyszedł do mojego pokoju z ubraniem do kościoła w ręce, jego buty były zakurzone od ostatniego razu, kiedy je nosił. To rzeczywiście była rozprawa o opiekę nad dzieckiem, a jego marynarka wciąż miała metkę na kieszeni wewnętrznej. Spojrzał na mnie spokojnie i zapytał: mamo, myślisz, że mogę ubrać się na urodziny babci? Zawahałam się. Jeśli chcesz, powiedziałam, ale nie musisz nikogo zaimponować. Zatrzymał się. Wiem, powiedział. Chciałem tylko coś powiedzieć. W tamtym czasie nie zwróciłam na to większej uwagi. Pomyślałam, że może chce wygłosić toast albo powiedzieć babci, jak ją kocha. Taki był on, wrażliwy, ciszy mówca, obserwator. Zawsze zauważa, kiedy jestem smutna, nawet jeśli nic nie powiem. Przynosi mi herbatę lub rysuje mi obrazek, kiedy czuję, że mam zły dzień czasami. Zapominam, jak głęboko odczuwa rzeczy. Ale patrząc wstecz teraz, zdałam sobie sprawę, że nie ubierał się, by zaimponować. Ubierał się, żeby go traktowano poważnie. Kiedy dotarliśmy na imprezę, to było tylko małe spotkanie w domu mojej matki, jak zawsze czułam napięcie, które zaczynało się pojawiać w chwili, kiedy przekroczyliśmy próg. Było tak samo jak co roku. Ściśle kontrolowane uśmiechy, przesadnie udekorowane ciasto i zimne uwagi ukryte w uprzejmej ironii. Vera, moja matka, rzuciła na mnie tylko jedno spojrzenie, spojrzała na Micaha od góry do dołu i zapytała, dlaczego go tak ubrałaś? Nikt nie obchodzi, jak wygląda.
Majkę nic nie powiedział, tylko usiadł cicho, złożył ręce i czekał. Powinnam była wtedy coś powiedzieć, powinnam była stanąć w jego obronie, ale stare nawyki ciężko znikają, więc z lekkim uśmiechem, udając, że nic się nie stało, powiedziałam. Chciał wyglądać ładnie i to wszystko, puściłam to jak zawsze. Ale Majkę nie puścił. Przez następne godziny siedział przy stole, słuchając, patrząc, słysząc każdą ukrytą obelgę, którą moja matka rzucała w moją stronę o mojej pracy, moim wychowaniu, mojej łagodności, jak ona inaczej wychowałaby Micaha, jak miałam szczęście, że mam rodzinę, która znosi mój bałagan. Zawsze mówi takie rzeczy, wystarczająco ostre, by zranić, ale powiedziane z uśmiechem, wystarczająco słodkie, by nikt jej nie krytykował. Tak zawsze było. A ja zawsze to pomijałam. Mówiłam sobie, że to po prostu jej sposób, że rodzina jest skomplikowana, ale Majkę nie ma lat wymówek, które wybudowałam w głowie. Nie ma jeszcze tych emocjonalnych zgrubień. Ma tylko poczucie tego, co jest właściwe, a co nie. I tego wieczoru podjął decyzję. Zaraz po pokrojeniu ciasta, kiedy wszyscy znów zaczęli mówić jeden przez drugiego, spojrzał na mnie swoimi cichymi oczami i wyszeptał: czy mogę coś powiedzieć? Kiwnęłam głową. Nie miałam pojęcia, co zamierza zrobić, ale kiedy wstał i powiedział te słowa, ubrałem się, żeby to powiedzieć, odchodzimy na zawsze, wiedziałam, że robi to dla nas obojga. Nie tylko chronił siebie, ale chronił mnie, a po raz pierwszy od dawna poczułam się bezpiecznie. Przed imprezą wszystko już zaczęło się sypać. Ludzie zakładają, że urodziny są radosne, że rodzina zbiera się wokół ciasta i świec, stare historie opowiadane przy winie, śmiech odbijający się od ścian. To jest obraz, który masz na myśli, gdy ktoś mówi rodzinne świętowanie, ale dla mnie urodziny, zwłaszcza urodziny mojej matki, zawsze wydawały się jak wejście do szybkowaru bez zaworu bezpieczeństwa. Mam na imię Elare, mam 33 lata, jestem samotną matką i mieszkam z moim synem Micachem w małym, dwupokojowym mieszkaniu na obrzeżach miasta. To niewiele, ale to nasze. Cisza, ciepło i bezpieczeństwo zupełnie inne niż dom, w którym dorastałam. Majkę ma 9 lat, jest myślący, cichy na zewnątrz, rozmowny w domu. To ten typ dziecka, które przeprasza, gdy przypadkowo nadepnie na owada i które trzyma moją rękę w sklepie spożywczym, nie musząc nikomu tego mówić. Jest także bystry, zauważa wszystko więcej niż kiedykolwiek zauważyłam. Tydzień przed imprezą zapytał mnie, czy naprawdę musimy iść. O, czy możemy po prostu wysłać kartkę? Zapytał, mieszając płatki śniadaniowe. Zaśmiałam się nie dlatego, że to było zabawne, ale dlatego, że życzyłam sobie, byśmy mogli. Wiesz, jak jest z babcią, powiedziałam, ona oczekuje, że wszyscy będą obecni. To, czego nie powiedziałam, to, że już się tego bałam.
Co roku to samo, zawsze ta sama sytuacja, przyjeżdżamy, ona komplementuje wszystkich innych, krytykuje moją wagę, moje ubrania, moje wychowanie, robi subtelne ukłucia w obecności innych, które mają na celu upokorzyć, ale są niemożliwe do wytykania palcem. Jeśli coś powiem, jestem za bardzo wrażliwa, jeśli milczę, czuję się mała, tak zawsze było z nią. Pasja ukryta za perłami. Vera, moja matka, to kobieta, która domaga się doskonałości od wszystkich innych, ale pozwala sobie na wszystkie wady. Kiedy dorastałam, utrzymywała nasz dom w nieskazitelnej czystości i zawsze gotową do zdjęcia uśmiech na twarzy. Ale wewnątrz tych czterech ścian miłość była czymś, co trzeba było zasłużyć. Jeśli dostałaś ocenę A, pytała, dlaczego nie A. Jeśli posprzątałaś pokój, przecierała podstawki, a kiedy płakałam, mówiła, myślisz, że masz źle. Nie wiesz, co to znaczy naprawdę źle. Nie wiedziałam, co to znaczy przemoc emocjonalna wtedy, po prostu myślałam, że jestem rozczarowującą córką. Kiedy zaszłam w ciążę z Micah EM w wieku 23 lat, jej rozczarowanie osiągnęło nowy poziom. Mój chłopak, ojciec Micah A, opuścił mnie, zanim jeszcze zobaczył USG. Pamiętam dzień, w którym jej to powiedziałam, po prostu stała w ciszy przez chwilę, a potem westchnęła i powiedziała, cóż, chyba naprawdę to zrobiłaś teraz. Powiedziała, że pomoże, gdzie będzie mogła, ale pomoc była obciążona warunkami, rada ukryta w krytyce, opieka nad dzieckiem oferowana z warunkami, emocjonalny dług ukryty za hojnością. Przez lata to ignorowałam, mówiłam sobie, że Majkę potrzebuje babci, że nie powinnam spalać mostów tylko dlatego, że jestem zraniona. Znosiłam jej zimne komentarze, połykałam wstyd, utrzymywałam pokój. Ale coś zaczęło się zmieniać ostatnio, nie w niej, ona się nigdy nie zmienia, ale we mnie. Czułam ten powolny, bolesny wyczerpanie, to co się dzieje, gdy przez całe życie stąpasz na palcach wokół kogoś, kto może cię zranić jednym spojrzeniem. Zaczęłam widzieć siebie oczami Micah A i nie podobało mi się to, co zobaczyłam. Matka, która milczała, gdy ktoś traktował ją źle, kobieta, która uśmiechała się przez ból, po to, by utrzymać komfort innych. A Majkę, on zaczynał to dostrzegać również. Był moment, tydzień przed imprezą, kiedy znalazł mnie płaczącą cicho w kuchni. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że jest już obudzony. Po prostu wszedł, spojrzał na mnie i powiedział, nie musisz iść, jeśli nie chcesz, mamo. Uklękłam i przytuliłam go tak mocno, że ledwo mógł oddychać. Nie powiedziałam mu wtedy, ale coś się zmieniło we mnie tej nocy. Zaczęłam pytać siebie, dlaczego wciąż stawiam siebie przed kimś, kto nigdy mnie nie widzi? Dlaczego uczę mojego syna, że to jest miłość? Więc kiedy przyszło zaproszenie, po prostu wiadomość tekstowa, bez ciepła, bez emoji, wiedziałam, że wciąż pójdziemy. Nie byłam gotowa na zerwanie więzi, jeszcze nie, ale Majkę był już dalej niż ja. Był już gotowy powiedzieć to, czego nie mogłam. I wkrótce zdałam sobie sprawę, że ta impreza urodzinowa nie będzie jak inne. Po co się ubierać?
Nikt nie dba, jak wyglądasz. Przyjechaliśmy na podjazd mojej matki około 10 minut spóźnieni. Całą drogę próbowałam oddychać spokojnie, trzymać głos spokojnym. Nawet ćwiczyłam uśmiech w lusterku wstecznym. Stare nawyki, jak się okazuje, ale moja ręka drżała lekko, gdy zgasiłam silnik. Mike spojrzał na mnie z fotela pasażera, jego mała marynarka była zapięta ściśle, trzykrotnie uczesał włosy tego ranka, a w plecaku trzymał notatnik, jakby przygotowywał się na coś ważnego. Zauważyłam wtedy, że nawet wypastował swoje buty. Nic nie powiedziałam, tylko ścisnęłam jego dłoń i powiedziałam, jesteś gotowy. Kiwnął głową, ale nie uśmiechnął się. Kiedy weszliśmy do środka, poczułam ciężar domu Very, który spadł na moje ramiona, jak zawsze. Wszystko wyglądało idealnie, jak zawsze. Drewniane podłogi lśniły, czajna była już ustawiona, a w tle leciała łagodna muzyka klasyczna. Zawsze Bach, nigdy Mozart, bo Vera miała zdanie na ten temat. Kto w końcu postanowił przyjść? Powiedziała, stojąc w drzwiach kuchni. Jej głos miał ten fałszywy słodki ton, który używała, kiedy goście byli obecni. Jej ton zawsze brzmiał miło dla innych ludzi, ale ja wiedziałam, co to oznacza. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, jej oczy spoczęły na Micah, spojrzała na niego od góry do dołu. Jego schludna marynarka, buty, krawat, który spędził 10 minut poprawiając przed lustrem, i zaśmiała się, po co się ubierać? Nikt nie dba, jak wyglądasz. Powiedziała to półśmiechem, jakby to była niewinna żart. Mike mrugnął, jego twarz nie zmieniła się, ale poczułam, jak jego ręka zaciska się na mojej. Po prostu stałam tam. Powinnam była coś powiedzieć, powinnam była odpowiedzieć. Cóż, ja dbam o to, jak wygląda, albo chociaż, nie mów do niego w ten sposób. Ale zamiast tego zrobiłam to, co zawsze robiłam, połykałam gulę w gardle i uśmiechnęłam się. On po prostu chciał się ładnie ubrać, powiedziałam, udając, że to nie rani, bo tak zawsze robiłam wokół niej. Minimalizowałam, umniejszałam, udawałam, że nic mnie nie boli. Impreza toczyła się w zwolnionym tempie. Mój brat Johnny przyjechał godzinę później i dostał owację na stojąco. Moja siostra Lenore przyniosła jakąś drogą butelkę wina, a Vera zrobiła dramatyczne zamieszanie, jakoby tylko Lenore znała jej gust. Nazwisko Micah A przekręciła dwukrotnie, ale nawet nie raczyła tego poprawić. On nic nie powiedział. Widziałam to na jego twarzy, cichą obserwację, jak jego oczy skanowały każdą interakcję. Nie rozpraszał go ciasto, prezenty czy rozmowy. Patrzył, chłonął, a Vera była w swoim żywiole. W pewnym momencie, gdy wszyscy byli zgromadzeni w salonie, zgięła się w moją stronę i powiedziała: mogłabyś chociaż spróbować ubrać coś, co ci pasuje. To impreza, nie zebranie PTA. Nie było to na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli, wystarczyło, bym ja to poczuła, żeby przypomnieć mi moje miejsce.
Spojrzałam w dół na swoją bluzkę, tę, którą nosiłam na rozmowy o pracę, i natychmiast poczułam się jak dziecko znowu, mała, bezsilna, wstydząc się za to, że próbuję. To jest ta cecha mojej matki, jej słowa nie zawsze są głośne, ale lądują jak uderzenia. Śmierć przez 1000 cięć. Poszłam do kuchni po wodę i złapałam swoje odbicie w drzwiach mikrofalówki. Moje policzki były zaczerwienione, oczy wyglądały na zmęczone, czułam się jak balon, z którego powoli wypuszczono powietrze. Kiedy wróciłam do pokoju, Mike siedział sztywno przy stole, jego ręce złożone przed nim, jego plecak, który nalegał, by zabrać, był schowany pod krzesłem. Nie jadł, tylko patrzył prosto na ciasto. Usiedłam obok niego i wyszeptałam, czy wszystko w porządku? Spojrzał na mnie poważnie i spokojnie. Czy mogę coś powiedzieć później, po ciastku? Zawahałam się, co chcesz powiedzieć? Zobaczysz. Coś w jego głosie sprawiło, że się zatrzymałam. To nie było gniewne, to nie było przestraszone, to było pewne, a w tej chwili zdałam sobie sprawę, że coś, co sprawiło mi dreszcze, Mike nie był tylko zdenerwowany. On coś planował. To nie była histeria, to nie było wołanie o uwagę. Mój syn zamierzał powiedzieć coś do całego pokoju, coś, co narastało w nim przez długi czas, a on ubrał się nie po to, by wyglądać słodko czy elegancko, ale po to, by być traktowanym poważnie. Spojrzał na mnie, kiwnęłam głową. To było tuż po tym, jak przyniesiono ciasto. Moja siostra nalegała na filmowanie, jak Vera zdmuchuje świeczki, jakbyśmy byli jakąś szczęśliwą rodziną z sitcomu. Wszyscy zgromadzili się w jadalni, udając radość. Vera pozowała z kawałkiem ciasta i wygłosiła głośny żart o tym, jak jest za młoda, by być babcią, a wszyscy śmiali się głośniej, niż to było konieczne. Stałam obok Micaha, który siedział na skraju stołu, jego postura nie zmieniła się. Wciąż siedział wyprostowany, plecy proste, ręce spoczywały na kolanach. Ten mały garnitur sprawiał, że wyglądał na starszego niż 9 lat, za stary, jakby dorósł przez noc. Vera podała mu kawałek ciasta z półuśmiechem i powiedziała, tylko nie rób bałaganu tym razem. To nie było okrutne, nie na pierwszy rzut oka, ale to właśnie jej sposób bycia. Jej głos zawsze miał odcień lekko rozbawionego tonu, jakby wszystko, co mówiła, było żartem. Mogła cię obrazić i udawać, że to ty jesteś zbyt wrażliwy, żeby się nie śmiać. Mike nie dotknął swojego ciasta. Po prostu spojrzał na mnie i cicho zapytał, czy mogę teraz coś powiedzieć? Spojrzałam na niego, jego oczy były spokojne, nieruchome. To nie były nerwy, był gotowy. Zawahałam się, moje serce zaczęło bić szybciej. Rozejrzałam się po pokoju. Vera rozmawiała teraz z Joną, popijając białe wino, jakby była królową, a wszyscy byli jej poddanymi. Lenore przeglądała telefon, ledwo udając, że jest obecna. Nikt nas nie zauważył.
Zgięłam się i zapytałam Micaha, co zamierzasz powiedzieć? Spojrzał na mnie. Prawdę. Te trzy słowa, tak proste, ale niosące ze sobą wagę lat, w których nigdy nie odważyłam się wypowiedzieć nic w tym domu, w domu ciszy, gdzie połknęłam to, aż mnie to zniszczyło, gdzie były siniaki, których nikt nie widział, bo nie pokazywały się na skórze. Poczułam wtedy falę paniki, nie dlatego, że nie chciałam, by to powiedział, ale dlatego, że część mnie wciąż bała się reakcji Very, tego starego lęku, wytworzonego przez całe życie chodzenia na palcach, głoszącego, że nie można wzbudzać kontrowersji, że trzeba milczeć, nawet gdy chciałoby się krzyczeć. Ale Majkę patrzył na mnie, jakbym miała moc otworzyć drzwi lub zamknąć mu je przed nosem. I po raz pierwszy w moim życiu wybrałam drzwi. Kiwnęłam głową. To wszystko, proste skinienie głową, a on wstał, przesunął krzesło tak cicho, że prawie nie usłyszałam szumu na podłodze, wszyscy zwrócili się ku niemu, zdezorientowani. Nie podnosił głosu, nie krzyczał, po prostu sięgnął do plecaka i wyciągnął złożoną kartkę papieru, wyrównał swój mały krawat, odchrząknął i powiedział: ubrałem się dzisiaj, bo chciałem, by mnie potraktowano poważnie. Pokój zamarł. Vera przechyliła głowę, uśmiech wciąż na twarzy, ale jej oczy już zdradziły, co się dzieje. Majkę kontynuował, jego głos był cichy, ale niósł się w całym pokoju. Chciałem wyglądać ładnie, bo mam coś ważnego do powiedzenia. Babciu, nie traktujesz mojej mamy dobrze. Zatrzymał się. Spojrzał prosto na Verę. Sprawiasz, że czuję się źle. Mówisz okrutne rzeczy i śmiejesz się, jakby to było zabawne, ale to nie jest zabawne, to sprawia, że płaczę, kiedy myśli, że tego nie widzę. Nie oddychałam. Nie mogłam. Patrzyłam, jak mój syn robi to, czego ja nigdy nie miała odwagi zrobić. Wstać w tym domu przed wszystkimi i wyciągnąć to na światło dzienne. I nie chcę tu więcej przychodzić, powiedział. Jego głos stawał się coraz bardziej napięty, bo to jej szkodzi, a jeśli nie będziesz miła dla mojej mamy, to już tu nie chcemy być. Cisza, która zapadła, wydawała się najgłośniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek słyszałam. Vera otworzyła usta, pewnie, by powiedzieć coś lekceważącego, zignorować to jak zawsze, ale zanim zdążyła coś powiedzieć, Majkę spojrzał na mnie i powiedział: odchodzimy, prawda, mamo? I wreszcie przemówiłam. Tak, powiedziałam, wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli. Odchodzimy. Nie było krzyków, nie było dramatów, żadnego rzucania się, po prostu wzięłam moją torebkę, chwyciłam Micah za rękę i poszliśmy w stronę drzwi. I po raz pierwszy w moim życiu nie czułam się jak przestraszona mała dziewczynka w tym domu. Czułam się jak matka, kobieta, cała. Majkę powiedział prawdę i tym samym oddaliśmy mi głos z powrotem. Odejście na zawsze. Można było usłyszeć, jak widelec opada.
Nie spodziewałam się, że cisza potrwa tak długo. Słowa Micaha wisiały w powietrzu jak dym po petardzie. Jeśli nie będziesz miła dla mojej mamy, to już nie chcemy tu być. A potem te ostatnie słowa, tak czyste i ostateczne. Odejście na zawsze. Na moment nikt się nie ruszył. Twarz Very nie zmieniła się. Na początku wciąż była zamrożona w półuśmiechu, mrugając powoli, jakby dostała w twarz, ale nie chciała przyznać, że ją zabolało. Taki był jej sposób, nigdy nie płakała, nigdy nie krzyczała, po prostu ostrzyła się, ale nawet ona nie wiedziała, jak odpowiedzieć na to. Moja siostra zatrzymała nagrywanie w połowie, jej telefon powoli opadł na jej kolana. Johnny żuł kawałek ciasta, nagle wydawał się tego żałować, a ja, po latach myślenia, że muszę mieć pozwolenie na odejście, poczułam, że coś zatonowało we mnie. To nie była złość, to nie był smutek, to była klarowność. Poczułam, jak palce Micaha ślizgają się w moich dłoniach, gdy oddalał się od stołu, jego ręka była ciepła, pewna. Nie oglądał się na nich, po prostu spojrzał na mnie i zapytał, jesteśmy gotowi? A ja znowu kiwnęłam głową. Nie śpieszyliśmy się, nie było dramatycznego wyjścia, po prostu dwoje ludzi, matka i syn, odchodzili z domu, który nigdy nie był prawdziwym domem. Ale zanim dotarliśmy do drzwi, głos Very dotarł do nas. Elare, nie rób tego, powiedziała. Brzmiało zimno, wyrachowanie, bez przeprosin, bez uznania, po prostu kontrola, która sięgała po naszą rękę, jakby chciała nas przyciągnąć z powrotem na swoje miejsce. Będziesz żałować, że wychowałaś go na miękkiego, dodała głośniej. Świat nie będzie się martwił o jego uczucia. Zwolniłam i spokojnie się obróciłam. Nie wychowuję go na miękkiego, powiedziałam. Wychowuję go na dobrego, na odważnego, na lepszego niż to, w czym dorastałam. To sprawiło, że jej uśmiech zniknął i w tej chwili wiedziałam, że nie była w szoku, że to on stanął w mojej obronie. Była w szoku, że nie zatrzymałam go. Przez tyle lat formowała mnie na osobę małą, cichą, nigdy tego nie przewidziała ani z jego strony, ani z mojej. Kiedy wyszliśmy na zewnątrz, zimne powietrze uderzyło w nas od razu, ale poczułam się dobrze, jakbym oddychała po raz pierwszy po długim zanurzeniu się pod wodą. Za drzwiami słychać było stłumione dźwięki imprezy, ale nie dbałam o to. To już nie była nasza impreza. Nigdy nie była. Mike spojrzał na mnie, gdy dotarliśmy do samochodu. Zepsułem wszystko. Uklękłam obok niego, serce łamiące się trochę, że musiał to zapytać. Nie, nic nie zepsułeś. Powiedziałeś prawdę. To jest odważne. To wszystko. Kiwnął głową powoli, a ja widziałam, jak ciężar znika z jego małych ramion. Może nie rozumiał wszystkich warstw tego, co się wydarzyło, ale rozumiał wystarczająco. Rozumiał, że miłość nie polega na chodzeniu na palcach. Że szacunek nie jest czymś, na co musisz zasługiwać od rodziny. Czasami chronienie swojego spokoju oznacza odejście od ludzi, którzy się nie zmienią.
Gdy wracaliśmy do domu, siedział cicho, patrząc przez okno. Nie był napięty, nie był zestresowany, po prostu spokojny, jakby powiedział to, co trzeba było powiedzieć. A ja wciąż trzęsłam się, ale nie z powodu strachu. To była adrenalina, ulga i coś jeszcze, czego nie czułam od lat, duma. Nie tylko z Mica H, ale z samej siebie, bo tym razem nie szukałam wymówek, nie skurczyłam się, nie tłumaczyłam jej okrutności ani nie udawałam, że mnie to nie boli. Pozwoliłam mojemu synowi powiedzieć prawdę i stałam przy nim w tym. Tamtej nocy to nie była tylko impreza urodzinowa. To był koniec historii, w którą byłam wplątana przez 33 lata. To był dzień, w którym przestaliśmy odgrywać rol, które Vera napisała dla nas. Majke nie był tylko chłopcem w garniturze, był lustrem, pokazującym mi, kim naprawdę jestem i kim mogłabym być, gdybym w końcu zdecydowała, by przestać przepraszać za to, że potrzebuję miłości, która nie boli. A kiedy weszliśmy przez drzwi do naszego małego mieszkania tego wieczora, zdjął buty, wrzucił marynarkę na kanapę i powiedział: jestem głodny, mamy makaron z serem. Zaśmiałam się prawdziwie, szczerze. Zjedliśmy kolację tylko we dwoje, bez świec, bez kamer, bez gotowych uśmiechów, tylko ciepło, bezpieczeństwo, wolność i po raz pierwszy w moim życiu nie czułam, że czegoś brakuje. Mieliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Mieliśmy siebie. Nie tylko opuściliśmy imprezę, oprócz tego opuściliśmy cykl. Tamtej nocy, po zmyciu naczyń i po tym, jak Majkę poszedł do łóżka, siedziałam sama w naszym małym salonie, owinięta w koc, telewizor grał cicho w tle. Nie oglądałam go, po prostu siedziałam tam, myśląc o tym, co się wydarzyło, o tym, co zrobiliśmy. To nie była tylko dramatyczna chwila. To nie był tylko chłopak w garniturze, który wygłasza oświadczenie. Odeszliśmy od czegoś znacznie większego niż urodziny. Odeszliśmy od wzorca, który przez pokolenia kształtował milczenie i wstyd. Myślałam, że poczuję się winna, bo to zawsze mnie powstrzymywało, wina, ta, którą karmili cię od dzieciństwa, przebrana za lojalność rodzinną. Ale nie czułam się winna. Czułam spokój, jakbym zeszła z bieżni, na której nie zdawałam sobie sprawy, że byłam. Po raz pierwszy w mojej piersi nie było strachu, tylko cisza. Pomyślałam o tych wszystkich latach, które pozwalałam sobie być redukowaną w tym domu, o chwilach, gdy płakałam w łazienkach lub patrzyłam w lustro, próbując naprawić coś w sobie, co nie było zepsute. Pomyślałam o kłamstwach, które uwierzyłam, że nie jestem wystarczająca, że mój głos się nie liczy, że miłość to coś, na co muszę zasługiwać. Pomyślałam o Micachu, o tym, jak wyglądał, kiedy wstał, pewny siebie, spokojny, odważny. Nie był zły, nie krzyczał, był wyraźny, dostrzegł mnie, naprawdę mnie dostrzegł, w moim najgorszym stanie i zamiast stać się cichym, jak ja nauczyłam się być, on stał się odważny. Tamta mowa to nie tylko o babci, to był jego sposób na powiedzenie, ty się liczysz, zasługujesz na lepsze. I nie będę milczał o tym. Zrozumiałam wtedy coś jeszcze.
Chociaż byłam rodzicem, on chronił mnie w sposób, w jaki ja nie nauczyłam się chronić siebie. Taka mądrość w dziecku, która nie bierze się znikąd, pochodzi z patrzenia, z głębokiego dbania, z dorastania w domu, w którym prawda jest mówiona, nawet jeśli trzęsie się, gdy wychodzi. On nie tylko mówił za mnie tego dnia, on pokazał mi, kim się staję i kim jeszcze mogę być. Następnego ranka wysłałam krótką wiadomość w rodzinnej grupie na czacie. Majkę i ja nie będziemy uczestniczyć w przyszłych spotkaniach. Proszę uszanujcie naszą decyzję. To nie podlega dyskusji. Vera nie odpowiedziała. Lenore wysłała emoji kciuka w górę. Joane wysłał jedną wiadomość, rozumiem. I to było wszystko, a dziwnie wystarczyło. 2 tygodnie później zaczęłam terapię. Po raz pierwszy nie weszłam do gabinetu czując, że muszę wyjaśniać, dlaczego tam jestem. Po prostu powiedziałam, nie chcę powtarzać tego, w czym dorastałam. To stało się moim celem, nie zemsta, nie pojednanie, tylko leczenie, rozwój, spokój. Majkę i ja stworzyliśmy nowe tradycje. W tym, co miałoby być świętem dziękczynienia u Wery, poszliśmy nad jezioro i karmiliśmy kaczki. Na Boże Narodzenie zostaliśmy w domu w piżamach i oglądaliśmy każdą wersję Grincha. A w dzień matki przyniósł mi śniadanie do łóżka, płatki śniadaniowe i tosty w kształcie serca. Podoba mi się nasza rodzina teraz, powiedział. Jest cicho. Kiwnęłam głową. Ja też. Nie będę udawać, że to było łatwe. Czasami wciąż zadaję sobie pytanie, czy może przesadziłam, czy powinnam była po prostu utrzymać pokój. Ale potem myślę o oczach Micah o dniu tamtej imprezy, o tym, jak były jasne i pewne i przypominam sobie, że pokój to nie brak konfliktu. Pokój to obecność bezpieczeństwa i w końcu to mamy. Nie tylko opuściliśmy imprezę, oprócz tego opuściliśmy narrację, która mówiła nam, że miłość oznacza tolerowanie krzywdy. Odeszliśmy od winy przekazywanej jak rodzinny przepis. Utworzyliśmy przestrzeń na coś nowego, rodzinę budowaną nie na strachu, ale na zaufaniu, na słuchaniu, na ochronie, która działa w obie strony. Majkę nauczył mnie czegoś, co powinnam była wiedzieć od zawsze, że czasami najodważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, nie jest konfrontowanie się z kimś, ale odejście od niego. A czasami osoba, która cię ratuje, to nie ktoś starszy ani silniejszy, ale ktoś mniejszy, stojący w garniturze za duży o dwa rozmiary, mówiący prawdę, kiedy to jest najważniejsze. Zamknęliśmy za sobą drzwi i tym razem nie oglądaliśmy się. Jeśli ta historia coś dla ciebie znaczyła, jeśli kiedykolwiek musiałeś odejść od kogoś, kto miał cię kochać, ale nie wiedział, jak to zrobić, to mam nadzieję, że wiesz to, nie jesteś słaby, gdy stawiasz granice.
Nie jesteś zepsuty, gdy chcesz lepszego życia. I nie jesteś sam. Czasami najtrudniejszą rzeczą na świecie jest zerwanie z cyklem, w którym się wychowałeś, ale możesz to zrobić, absolutnie możesz, a kiedy to zrobisz, dajesz osobom, które przyjdą po tobie, twoim dzieciom, twoim siostrzeńcom i bratankom, nawet tylko osobom, które cię obserwują, zezwolenie na zrobienie tego samego. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę, polub ją, podziel się nią z kimś, kto tego potrzebuje i daj mi znać w komentarzach, czy kiedykolwiek musiałeś podjąć tak trudną decyzję. Czytam każdy jeden komentarz, a jeśli chcesz więcej prawdziwych historii, takich, które nie boją się brudnych części życia, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnej. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za słuchanie, a przede wszystkim dbaj o siebie. Zasługujesz na to.